Witam Was serdecznie na nowym filmie. Z góry przepraszam, bo jakość może być słaba ze względu na to, że startujemy dziś o chorej godzinie, a jest koło czwartej, październik, więc raczej jasno nie będzie. Na dodatek jeszcze pada, nie wiem, czy to słyszycie. A jeśli chodzi o samą jakość, no to ja muszę się posiłkować w aucie taką lampeczką i szczerze nie wiem, nie mam pojęcia, jak to wyjdzie na tym moim urządzeniu do nagrywania, bo ono tak słabo znosi braki światła. Ale do meritum. Ogólnie dzisiaj e, razem z Andrzejem walimy osiemdziesiąt kilometrów. Jedziemy za okoniem. Motyw przewodni drop shot. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, bo ci, co mnie znają, wiedzą, że tak spining to tak Michał to tak nie bardzo, ale kto się nie rozwija, to się cofa, nie? Zobaczymy, jak będzie. Co, wsiadajcie, jedziemy po Andrzeja. No słuchajcie, właśnie zajechaliśmy. Andrzej już ucieka zestawy robić. Chwała Bogu, deszcz osłabł, ale nadal coś pada. Kurde, nieciekawie to wygląda. Na tablecie prawie szósta, wyjechaliśmy o wpół do piątej ze Starogardu. Ciężka droga, a tu jeszcze ciemno i pada. Zobaczymy. Tu macie teraz przykład tego, że na rybach nie ma kolegów. Co nie, Andrzej? Nie ma kolegów, nie? Skubaniec nawet nie poczekał.
Dobra, słuchajcie, my będziemy kończyć tą nierówną walkę, no bo kurka cały czas pada. No to jest jakieś niepojęte w ogóle, ziąb masakryczny, łapy czerwone. Ale no bez ryby jakoś nie było, mieliśmy po ile, Andrzej? cztery, pięć sztuk?
Pięć ryb, no, po pięć sztuk.
No, jakieś tam, no wiecie, potworów nie było, no największy miał może z dwadzieścia pięć centymetrów. Reszta to takie tam, ja wiem, osiemnastki, ze dwie, trzy sztuki może trochę nawet poniżej wymiaru. Ale i tak dzisiaj coś im nie pasowało, tu nawet miejscowi, a trochę ich było, nie wiem, czy tam będzie widać, jak na GoPro nagrywałem, e, nawet oni narzekali. A już tam co niektórzy, wiecie, robakowcy i tak dalej, jak oni nie wyciągali, no to to już jest coś nie tak, nie? No ale nie wiem jak Andrzej, ale mnie się podobało. Jakaś odskocznia przynajmniej po całym tygodniu, że tak powiem, siedzenia w pracy. Ale co najważniejsze, no raczej poddawać się nie będziemy. Jak powiem, nie pierwszy i nie ostatni raz nas tutaj widzieli. Co nie, Andrzej?
Tak jest.
No, musimy walczyć. W ogóle Andrzej, słuchajcie, miał e, lepszy dzisiaj wypad według mnie, bo miał większą różnorodność gatunkową. Pochwal się, Andrzeju.
No tak, był jeden sandacz, był okoń i była uklejka.
Podwieszona na drop shocie, słuchajcie, masakra. A sandacz, e, sprostujmy, Andrzeju, sprostujmy.
No, mniejszy od okonia.
No, ile, ile? Tak, tak jak ten mój palec tutaj, no.
No, powiedzmy prawie.
<laughs> Aż dziwne, że się zaczepił. No ale grunt, że mamy o czym pogadać, co wspominać i ważne, co wam pokazać. A wam jak się podobało, to co, jakąś łapkę, góra, dół, komentarz przede wszystkim, żeby było widać, że coś się dzieje, tak? No i zapraszam na następny odcinek. Trzymajcie się, cześć.